E, dobra, gdzie ten tosterek był? Mm, jest, dobra. Fuzionek kontra YouTube, część druga i zobaczmy. Patryk, Nirw, oglądajcie to.
Gecik, wiesz co robić.
Oddech informatyka?
Następnym razem lepiej użyj tego oddechu zamiast pierdolić jego nazwę.
Tego wam nie daruję, a macie.
Radzę wam grzecznie się posłuchać i pójść z nami do radiowozu. Inaczej
Czekajcie, na takie coś trzeba specjalny płyn sobie odpalić. Moment. Ach, dobra, możemy oglądać.
kolejny strzał będzie w głowę.
Dobra, niech będzie, tylko dajcie chociaż jakiś plasterek.
Pan Nirw. Pan też idzie z nami. Dlaczego? Przecież ja nie sprzedawałem Windowsów. Zła odpowiedź. Ruszać dupy.
Stefan, jest problem, w radiowozie są tylko cztery miejsca.
Spokojnie, mam pomysł. No chyba was pojebało.
Dobra.
To cola czy Sprite? Ani to, ani to, to okocim. <laughs>
Jedziemy.
Cholera, co ja teraz zrobię? To chyba czas zebrać ekipę i odbić Nirwa z Fuzim i Gecikiem.
Fuzi mi geciki, dwie godziny później.
Cholera, co tu tak ciemno?
Stefan, ściągnij mu to wiadro.
No witam serdecznie.
To mój, ej, to mój tekst.
Ty to kto?
Jestem głównym zarządcą YouTube.
Czemu nas ściągnąłeś tu za te Windowsy?
To nie o Windowsy chodzi. Możecie je sobie równie dobrze w dupę wsadzać?
<laughs> O, Siałase-chan supa chatto, jakby to powiedział Adaś. Albo my zdychają po trzech live, albo są tak, takie overuse, że można za nie muta dostać. Chodzi o pewną stannej porażki. A to i- ja nie mutuję za takie rzeczy, to inni mu- mutują.
Mi chodzi o tą akcję
Ale dziękuję za supa chatto.
z telewizją. Przez was musiałem zwrócić wam kanał, przez co straciłem kupę forsy. Za to zamierzam was zabić.
Chwileczkę, panie kapitanie.
<laughs> Panie kapitanie YouTube'a, proszę nie!
Jak to zabić?
A tak to, zdechniecie za to wszystko. No chyba że zrobicie jedną rzecz.
Co niby?
Dzień, w którym Nie! odkryłem masturbację.
Na chuj mi to pokazujecie?
<laughs> Bez kitu!
Mam propozycję. Daruję wam życie, jeżeli zrobisz trzecią część kreskówek w pięciu słowach i przywrócisz poprzednie części.
No chyba cię pojebało.
Mowy nie ma, mam swój honor i nie dam go sobie splamić.
Fuzionek kurwa, tu chodzi o nasze życie.
A chuj mnie wasze życie obchodzi. <laughs>
Wolę umrzeć niż zrobić to.
Jak wolisz, panie Miłoszu, proszę ich zabrać.
Już się robi.
Panie Miłoszu? O.
I ty Judaszu przeciwko m.
Wybacz, ale mówiłem, że jestem zły, a nie dobry.
Nieprawda, nieprawda, Miłosz jest dobry.
Dobra, krótka piłka, albo mi powiesz, gdzie są chłopacy, albo zrobię tobie trzecią dziurę w dupie.
Trzecią? Teraz trzecią? To ma się normalnie dwie dziury w dupie? A nie, jed nie jedną?
Powiem wszystko, tylko mnie nie krzywdź. Są w siedzibie YouTube, jutro o szesnastej jadą do obozu niemieckiego.
Dobra, dzięki. Pora obmyślić plan. Wchodźcie do środka.
Tak, tak, mściwuj, mściwuj. No. Miedziński, kurwa, ale będzie przedstawienie bohaterów. Baby to kobieta, no ale baby też mają chyba tylko jedną dziurę w dupie, nie? Ta druga dziura to nie jest część dupy, to... Nie, to chyba, że się baby nie widzi. Cikty. W sumie nie dziwne. <coughs> Berlin aka Beblin, tak jest. Mateusz Bauer, kurwa, jako Polak.
A
No dobra, kobiety mają dwie dziury, ale ta druga dziura to nie jest część dupy, ludzie, ogarniajcie coś.
więc co robimy?
Plan jest prosty. O szesnastej konwój z chłopakami będzie jechał do obozu.
Też bym wolał chyba faktycznie zginąć, niż być uratowany przez taką ekipę. Beblin, Bauer.
Ty, Beblin, wyskoczysz przed samochód i go zatrzymasz. Kiedy kierowca będzie cię opierdalać, my zakradniemy się na plecy, wyeliminujemy policjantów i uwolnimy ekipę. Są jakieś pytania?
Ja mam pytanie.
Pytaj.
Dlaczego to ja mam wskoczyć pod samochód?
Nie było animacji na ostatnim live'ie, to teraz wpierdalaj się pod samochód.
Be dobrze, Beblin miał zrobić, a nie zrobił, bardzo dobrze.
Koniec gadania, robota czeka, spotykamy się jutro o piętnastej.
Tak jest, pani prezes.
I co teraz zrobimy? Jak użyjemy swoich oddechów, to wywołamy alarm i do nas przyjdą.
Wychodzi na to, że tym razem musimy się poddać.
Jak tak już mamy umrzeć, to Nirw. Powiedz, jak poderwałeś panią Paulinkę?
Ja pierdolę, to jest coś, czego Gecik, o, o co, o co Gecik by nigdy nie zapytał, bez kitu.
A dobra, powiem ci, było to w barze.
To, tam są teletubisie? Moment. A.
Zobaczyłem.
Paulinkę?
A dobra, powiem ci, było
Bez kitu, to są teletubisie.
to w barze. Zobaczyłem ją, jak sączy drinka i postanowiłem do niej podbić.
<laughs> Hej, wąchasz klej? Tak, a co? <laughs> O kurwa, akurat... Umieram. Akurat się zaciągałem, kurde. A, ała, a. Aj, niedobrze. W złym momencie zaśmiałem, cały dym mi poszedł do gardła. O. Ojej.
I tak to się wszystko zaczęło.
Wiecie co? Jak tak macie pierdzielić trzy po trzy, to ja idę lepiej spać.
Miłego wiecznego snu.
Co jest? Gdzie ja jestem?
Zamknij się. Teraz będzie dobre.
Powitajcie wielkimi brawami Annę Potaczek.
O! Oh my god! Znowu W jedenaście! Patryk, czy ty to widzisz? Ja!
Wiedziałem, że się tu pojawi.
Puść ją, powiedziałam.
Wiedziałem, że się tu pojawi.
Puść ją, powiedziałam.
Chwila, co to ma być? Wstawać, wstawać, wyruszamy w drogę. Chyba nie chcecie ominąć obozu.
Ja pierdolę, Anna Potaczek. Puść ją, powiedziałam. Jest, W jedenaście referencja to jest to.
Dobra, pora zacząć operację Gecik w puszce.
Gecik w puszce. Dobrze, że nie gecik w szafce, siusiak w gwiazdce. Tak, to był referenc do mojego snu. A tak, faktycznie, referenc do mojego snu to był, no tak.
Skacz Beblin.
Co ty odwalasz, pojebie?
Nic, chciałem się tylko spytać, czy chce pan kupić draże korsarze.
Słuchaj no gówniarzu, jak stąd nie pójdziesz, to przedurawię ci głowę. Au, co to?
Pedalski włamywacz.
No hej panowie.
Przyszliście nas ocalić.
Tak, ale radzę wam uciekać, bo jest ich tu więcej.
Znam to miejsce, niedaleko stąd jest stacja benzynowa, możemy się tam zatrzymać.
Tak zróbmy.
Łapy do góry, sukinsyny.
O, co jest?
Tędy. O cholera, znaleźli nas.
Teraz
Wait, ale gdzie jest?
Tędy.
Bo tak. Paulinka. Yy, Niedziński chyba. Ja. Yy, Beblin. Nirw Gecik. Gdzie jest Bauer? Bauer zginął, czy co?
O cholera, znaleźli nas.
Teraz mnie wkurzyliście, zabiję was od razu. To spróbuj.
O kurwa, mają snajpera, Gecika Fuzi, pomóżcie mi w walce, reszta niech nas broni.
O, jest Bauer!
A masz z karabinka.
<laughs> Kurwa, ale walka Dragon Ball style. Oj!
Te wasze moce gówno mi zrobią, to prawda, lepiej spieprzajmy.
Chłopaki, powinniście to zobaczyć.
Myślicie, że mnie tak zatrzymacie? To się grubo mylicie.
Jakieś ostatnie słowa.
Jebać PiS.
Jebać PiS.
Jebać PiS.
Kochać PiS.
Tak czułem. Tak czułem, że coś będzie takiego z Gecikiem.
Nawet na łożu śmierci nie zrezygnował z homoseksualizmu.
No to dobranoc.
Nie tak szybko, siusiaczki.
Kto to?
Kto to?
Nie wierzę. Sąsiad zmartwychwstał. Na dodatek nawet fun uciekł od żony.
Fan uciekł od żony.
Ty sobie uważaj, bo kopa w dupę dostaniesz, a nie pomóc.
Kim ty jesteś?
Robocopem kurwa. Udało nam się.
R- Robocopem.
Nareszcie mamy spokój z YouTube'em.
Nie wiem jak wy, ale ja aż poszedłbym do kina z wrażenia. Ty stawiasz, sąsiad.
No i zajebiście, pójdźmy najlepiej na doktorka.
Zaczyna się.
Panie Strange. Nie może pan iść tam.
Nie bój żaby. Zaraz dojdę. Hehe dojdę.
Fuzionek przestań.
Dobra jasne.
Jeszcze raz ta scena.
Panie Strange. Nie może pan iść tam.
Nie bój żaby. Zaraz dojdę. Hehe dojdę.
Fuzionek przestań.
Dobra, ja spuszczam się pierwszy, a wy za mną.
Ale jaja spuszczać.
Nie, Fuzionek nie wytrzymam. Mam dosyć tego całego seksu.
Tak, to jest nawiązanie do snu mojego, tak.
Wychodzę. Nek nie.
Spuszczam się pierwszy, a wy za mną.
Ale jaja spuszczać się.
Nie, Fuzionek nie wytrzymam. Mam dosyć tego całego seksu. Wychodzę.
Ja pierdolę. Co? Co? Koniec części drugiej i w sumie ostatniej. Ej, no Tosterek.
Z.
Koniec części drugiej i w sumie ostatniej. No nie, kost... No nie, Tosterek. To było takie... To już koniec? A, że serii to ma być, tak? Że serii Fuzionek kontra to jest koniec. A, no to chyba, że tak. Ale to było... No to było coś pięknego po prostu, to jest... Nie wiem, dam ci, kurde... Milion emotek po prostu, dam ci to, dam ci to, dam ci, nie wiem, czad jest, dam ci Fuziona z serduszkiem, dam ci piernika Gecika, dam ci...
Nie wiem, co ci mogę, mogę jeszcze dać. Dam ci martwego mema Alejandro, bo tak to było zajebiste. To spokojnie chodzi o YouTube'a. A, to dobrze, to dobrze. A, musztardę mogę ci jeszcze dać, tak. Musztarda, O G musztarda, proszę bardzo. Jest, O G musztarda, proszę bardzo. No to było... No Tosterek pokazał, jak się robi animację, kurczę, to zajebiste, to jest zajebiste. Pełno nawiązań. W jedenaście referencja, no. Czy podlinkujemy ten film? Jasne, proszę bardzo, kurczę, to jest super film, super film, kurde, naprawdę. Proszę bardzo, macie, polajkujcie, zapiszcie sobie to w ulubionych, przekażcie dzieciom, potomnym, wnukom, komukolwiek, psu, kotu, każdemu.